Witamy serdecznie. Czwarty odcinek Weselnych Wrzutek Kuby Pilata. Dzisiaj temat zjawiskowy, piękny i cudowny, powiedziałbym malarze obrazu. Razem z nami prawdziwi fotografowie, prawdziwi profesjonaliści w swoim fachu, w swojej branży. I dzisiaj z nami, tak jak już w zapowiedzi mogliście widzieć, woda i ogień tak naprawdę razem z nami tutaj są. Drodzy Państwo, ogień, czyli on młody, zdolny, ambitny, przystojny, niestety dziewczyny już zajęty. W mojej opinii jeden z najzdolniejszych fotografów młodego pokolenia, który zdobywa nagrody nie tylko w Polsce, ale również i za granicą, co jest naprawdę dużym moim zdaniem osiągnięciem. Witamy serdecznie, Patryk Bruliński.
Cześć, witam.
No i jest z nami ona, piękna, zdolna, inteligentna, wysublimowana i przede wszystkim e, mega, mega profesjonalna kobieta e, Sulika Puszko, która e, swoimi zdjęciami naprawdę, e, można powiedzieć, ubiera piękno na nowo, definiuje to piękno na nowo, szczególnie u kobiet, nie wiem czemu nie u mężczyzn, ale to prawda, że u tych kobiet zdecydowanie potrafi wycisnąć najpiękniejsze, to co najpiękniejsze z fotografii. Sulika Puszko, witam serdecznie.
Cześć, witajcie.
Żeby nam się dobrze rozmawiało i rozluźniło na początek, jak zawsze, jak zwykle zachęcam do skorzystania z naszego barmana Przemysława.
To obowiązkowo.
Barmana.
Skorzystajcie z barmana, proszę bardzo.
Zawsze z niego korzystamy.
Także, czego się napijecie, moi drodzy? Open bar, ja stawiam.
Ja to, co prowadzący poproszę.
To samo. Trzy razy poprosiłem.
To ja poproszę naj, najbardziej znany drink fotografowy, czyli Photoshop na twardo. Na twardo. A właśnie, istnieje coś, jest w tym coś, w tym alkoholu, że to działa taki jak Photoshop dodatkowo, czy nie?
Zależy na kogo.
Zależy, ładniejsze są zdjęcia wychodzą? Dodatkowa obróbka?
Na początku tak, nie? A potem...
Sulika, masz coś do ukrycia? Okej. Dobrze, kochani, Przemek będzie nam przygotowywać to, co będziemy, to, co zaraz sobie wypijemy. Tymczasem chciałbym się was zapytać, Sulika, czy istnieje przepis na idealne zdjęcie? Czy istnieje sposób na idealne zdjęcie?
Tak.
Tak, cudownie. Jakbyś mogła rozwinąć, skąd go brać, w której książce jest napisany?
Nie ma...
Może w internecie gdzieś.
Taki poradnik stworzymy niedługo z, z Patrykiem. Przepis na cudowne zdjęcie.
Mhm.
E, dobra zabawa. Przede wszystkim to, że e, bez spiny, naturalność, e, niech się dzieje.
Mhm.
E, nie starajmy się na siłę wszystkiego reżyserować. Niech to będzie naturalnie, spontanicznie, fajnie i wtedy to moim zdaniem wychodzi najlepiej.
Mhm. Patryk, jest jakieś coś, źródło twojej inspiracji, z czego się, na czym się wzorujesz, na czym się czerpiesz, czy raczej patrzysz na to, co się dzieje i w pewnym momencie myślisz sobie, uderzam w tym kierunku?
Dokładnie. Dokładnie. Zawsze idę na żywioł, nie, nie przygotowuję sobie wcześniej pomysłów, jakichś w głowie nie układam planu. Zawsze idę na żywioł, coś widzę i reaguję od razu.
Mhm. Okej. Czy Zdjęcia, które wykonujecie, opieracie na y, poprzednich jakichś swoich doświadczeniach, na poprzednich jakichś parach, czy raczej zawsze to jest coś innego? Zawsze staracie się robić coś nowego?
Sulika.
Suliko, bardzo cię proszę.
Proszę bardzo, zabierz głos.
Sulika dzisiaj bardzo wygadana, jak wypiję tego drinka, ten Photoshop na twardo, ja nie wiem, co tu się wydarzy.
Zabierz głos.
Sulika, zdjęcia, które wykonujesz, opierasz zawsze na czymś nowym, na jakichś nowych doświadczeniach, nowych inspiracjach, na nowych pomysłach, czy raczej czerpiesz z czegoś, co już kiedyś miałaś przyjemność e, e, wykonywać?
Mm. Każde wesele w jakiś sposób jest inne. To nie jest tak, że zawsze da się zrobić to samo, bo to zależy od osoby, charakteru, oświetlenia, warunków, jakie, jakie mamy.
Mhm.
To, co jest zawsze na pewno u mnie, to są fajne portrety. I faktycznie to są portrety ta dziewczyn, o których mówiłeś, że faktycznie ja tu cisnę, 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 aż wycisnę i żeby to było, żeby było fajne. Z panami jest łatwiej, bo w garniturze każdy pan wygląda przepięknie. Tak.
Myślałem pewnie, że tak samo.
<laughs> Tak samo, <laughs> tak samo, dobrze.
<laughs> Okej, właśnie, co z tymi mężczyznami? Ja u Ciebie wchodzę na profil, patrzę, no kobiet po prostu cała masa. Panowie nie umieją wydobyć z siebie piękna?
Panowie przykładają mniejszą wagę do zdjęć. Zazwyczaj decydują panie.
Chyba Ty.
Chyba ty.
Patryk, przy... mniejszą uwagę do zdjęć przykładasz?
Ja decyduję, ja, ja decydowałem u siebie, tak?
Ja też zawsze pierwsze skrzypce na swoich zdjęciach.
Oczywiście.
No wiesz, żona później mówi, że poza mną świata nie widzi, jak ją przysłonię ładnie. <laughs> Okej. Mhm.
Jest coś faktycznie tak, e, takiego, że...
Ale fakt, że zdjęcia piękne, przepraszam, że ci wejdę słowo, zdjęcia są naprawdę fantastyczne, te portretowe, które wykonujesz.
Dziękuję.
Patryk, ty z kolei z tego, z twoich zdjęć, które obserwuję, szczególnie na profilu na Instagramie czy na Facebooku, plenery są po prostu obłędne. Nie wiem, chciałbym znać przepis, naprawdę chciałbym znać, skąd w ogóle u Ciebie się rodzi tutaj w głowie. Nie wiem, czy coś dodatkowo przed sesją <laughs> trzeba zażyć,
Coś, coś biorę, nie?
Coś biorę.
czy, czy jak to wygląda?
Nie, to jest tak, że nie lubię się nudzić, tak? Nie lubię robić tych samych rzeczy cały czas, chociaż wiadomo, nie da się, czasami trzeba coś powtórzyć, ale lubię szukać nowych kadrów, wymyślać coś.
Mhm.
Zawsze jak jadę na jakąś miejscówkę, w tym roku dużo razy w pewną miejscówkę byłem pewnie to co każdy, na wyżary wszyscy jeżdżą teraz w tym roku.
Nie zdradzacie swoich miejsc jako konkurencji, na miejsca plenerowe na zdjęcie.
Znaczy to nie ma żadnych tajemnic, nie ma żadnych tajemnic, nie ma, nie, dokładnie, no.
Tak. Wszyscy jeżdżą na wyżary.
Nie ma jakichś takich miejsc, no może ktoś ma jakieś tam swoje miejsce tajemne, tak, ale ja nie robię z tego tajemnic, gdzie jeżdżę, ja zawsze staram się z tych miejsc coś innego przywieźć niż wszyscy, zresztą pewnie widzisz po moich zdjęciach, tak? Także zawsze staram się coś innego zrobić, patrząc na miejsce.
Zawsze podziwiam te pary, co się kładą na łódkach, na <laughs> mostach.
A to, a to akurat naj, on najbardziej to lubią, wiesz, o, można się położyć, odpocząć, nie?
Mhm. Mhm, mhm, fajnie.
Także to, to spoko.
E, często zdarzają Wam się plenery za granicą? Sulika?
Albo może wyjazdowe, trochę bardziej niż Białystok Podlasie.
Mm. Rok przed ślubem, no to dziewięćdziesiąt par, procent par sobie, no, wszyscy jadą, ale potem jak przyjdzie co do czego, słuchajcie, no to z tym już jest różnie, tak?
Tak, wszyscy jadą. A.
Już ten zapał opada, nie ma czasu.
Dokładnie.
Aha, czyli żebyśmy dobrze zrozumieli, przed weselem wszyscy zakładają, że jedziemy,
Tak, jedziemy.
Jedziemy.
Włochy, Majorka, góry, prawda, cokolwiek i jedziemy, a później po weselu już tak
Gdzie chcesz.
No już to normalne, co nie?
troszeczkę.
Bo potem już człowiek podchodzi do tego świadomie, wie, że to wydatek kolejny, trzeba tu pojechać, tu zapłacić i...
Już... No i brak czasu.
Podliczyliśmy wesele, to zrobimy plener w Augustowie.
Na wydatek.
A potem piszą, że o, widzieliśmy twoje zdjęcia, wiesz, tutaj, tutaj, tutaj i też jest super, nie? Nie musimy jechać.
Mhm, mhm, mhm.
Także też to tak działa, no. Też dochodzi też kwestia czasu, tak? Bo nie każdy może znaleźć ten czas, jak ludzie pracują, czy, czy nawet my jak pracujemy, szczególnie teraz, jak jest końcówka sezonu, dużo wesel jest do obróbki, to ciężko się wyrwać, także nawet nie wiem jak Sulika, ja sam odmawiam, tak, jakichś wyjazdów, bo nie ma czasu po prostu.
Jest ciężko się wyrwać.
Nie mogę się powstrzymać, żeby zapytać się, Patryk, o to, jak niedawno współpracowałeś z pewną parą dosyć znaną w świecie show biznesu, może dużego ekranu, między innymi z panią Magdą Lamparską, gdzie miałem przyjemność grać, gdzie się bawiła.
Zdarzyło się.
Pozdrawiamy pani Magdę, jeśli pani ogląda.
Na pewno.
Jedno z twoich zdjęć wybrane jako wyróżnione, tak, w takim ogólnoświatowym przeglądzie zdjęć. Możesz coś więcej na ten temat powiedzieć?
Mhm. Na temat zdjęcia?
Samego zdjęcia, tak, które zostało wyróżnione.
Znaczy właśnie to jest tajemnica taka tych zdjęć, żeby były naturalne, tak jak Sulika mówiła, mówiła. Nie, nie może to być jakieś sztucznie wykreowane, tak? To była sytuacja.
A co to była za instytucja, bądź nie wiem, firma, nie chcę powiedzieć firma, która wyróżniła to zdjęcie, co to było?
To jest firma, która, że tak powiem, zrzesza, czy tam prezentuje pracę, czy tam fotografowie wysyłają swoje prace, tak, na, na pewien portal, yy, gdzie potem są wybierane z tych prac najlepsze.
A jak się współpracowało z panią Magdą i z panem Bartkiem?
Super, super, świetna kobieta, świetni ludzie, naprawdę. Można sobie mieć różne wyobrażenie o takich ludziach, że nie wiadomo co, ale to naprawdę super świetni ludzie. Można z nimi normalnie porozmawiać, normalnie, normalnie coś. Po prostu bardzo, na pewno.
Bardzo ciekawe doświadczenie z pewnością. Mhm. Sulika, Ciebie znam doskonale i wiem, że Twoje podejście do ludzi oraz Twój sposób bycia, Twoje poczucie humoru sprawiają, że ludzie na plenerach czują się jak z koleżanką, jak ze znajomą, otwierają się przed Tobą. Masz jakiś profil ludzi, z którymi dobrze Ci się robi plenery? Czy może kiedy, w jakich warunkach, z jakimi ludźmi dobrze Ci się współpracuje, z jakimi trochę ciężej? Może nie wiem, co, co trzeba wydobyć z tych ludzi, żeby, żeby się dobrze współpracowało?
U mnie to działa w taki śmieszny, magiczny sposób, przypuszczam, że u Patryka też. E, ci ludzie trafiają do mnie przez zdjęcia. Faktycznie przez moje zdjęcia, które wrzucam.
To najlepsza reklama, prawda?
E, jest, to jest śmieszne, bo nie chodzi tylko o zdjęcia, nie chodzi tylko jakby o ten kontekst zdjęciowy, że zdjęcia im się podobają, to oni przychodzą. Gdzieś to trafia, jeżeli chodzi właśnie o podobne poczucie humoru, podobne zainteresowania. Yy, to tak działa. Nie wiem, jak to się dzieje, ale to faktycznie się tak dzieje i ostatnio robiłam plener, właśnie plener. Ostatnio e, byłam na weselu świadkową i trafiłam na taką e, koleżankę, z którą rozmawiałyśmy i ona tak do mnie: powiedz, jak ty to robisz, że ty masz same ładne dziewczyny, inni fotografowie tego nie mają. O co tu chodzi?
Mhm.
Nie wiem, nie wiem i to faktycznie tak się dzieje, że y, spotykamy się, jest ta od razu nić porozumienia, jest fajnie i potem to się przekłada i na zdjęcia wes- na wesele, i na te plenery.
Ale umówmy się też i podkreślmy to, że tu nie retusz gra najważniejszą rolę, tylko dana osoba i, i oko fotografa, prawda?
Nie, absolutnie. Nie, absolutnie, absolutnie. Eee, wiele czynników się na to składa i jeżeli to wszystko, takie, takie drobne elementy zbierzemy w całość, wychodzi coś fajnego, mam nadzieję widać na tych zdjęciach.
Kiedy, w jakich okolicznościach, w, jak, w których miejscach najłatwiej się robi zdjęcia? W plenerze, podczas ślubu, na weselu? Jest któryś moment, kiedy na przykład jedziecie i uff, dobra, teraz wesele, to będzie mi pro... będzie luz, nie?
To jest ten moment. Teraz wesele.
Tak?
<laughs>
Patryk.
Jak dla mnie nie ma takiego momentu, więc zawsze, zawsze.
Żeby w gardle nie zaschło, bardzo proszę o coś dobrego dla ukojenie strun głosowych.
Na zdrowie, na zdrowie, na zdrowie.
Czy Przemek się spisał?
Tak, bardzo.
Bardzo dobrze.
Banana?
Szanuję.
Banan?
Banana.
Banan?
Mojito?
Mm. Mm. Dziękujemy Ci bardzo, Przemku.
Faktycznie wesele to jest taki czas, gdzie możesz sobie na chwilę usiąść, odpocząć, tak? Możesz sobie pomyśleć nad, nad kadrami, ludzie się bawią, ty robisz swoje, tak?
Mhm.
Ale dla mnie, ja lubię, jak coś się dzieje, tak? Lubię, jak są emocje, czas szybciej wtedy leci, można jakieś fajniejsze kadry powymyślać. Jak jest ruch, to wiadomo, zawsze, zawsze, zawsze to jest fajnie, bo coś się dzieje, tak? A na weselu wiadomo, można usiąść, odpocząć, zależy jak kto prowadzi wesele, tak? Jest taki D J, kurwa, to...
Ja nie miałem przyjemności jeszcze z Tobą współpracować, ale koledzy D J mówią, że ty szatan jesteś na wesele, że ty po prostu...
No ja tańczę, śpiewam, skaczę, człowieku, no.
Ty jak zawiesisz się trzema aparatami, to one wirują i wszystkie zdjęcia cykają naraz.
Ta cztery? Oczywiście, sam. Ja się chodzę, kręcę i zdjęcia same się robią. Czy ja lubię się bawić na weselach?
Mhm.
To, moi, to jest moim zdaniem klucz do dobrych zdjęć, bo ludzie też widzą, jak się zachowujesz i dobrze na ciebie reagują, tak? Bo jakbym chodził tylko sztywno, wiesz, proszę się uśmiechnąć, no to też głupio, tak? Lubię naturalne zdjęcia.
Mhm, jasne.
Jak jestem naturalny, to też ludzie naturalnie się zachowują.
Ty z kolei też na weselach nie próżnujesz, można Ciebie spotkać yy, na parkiecie, na parkiecie, jeszcze na parkiecie i przy słodkim stole.
Tak.
<laughs> Drodzy Państwo, jeżeli jest beza na weselu, proszę uważać. Jeżeli szybko znika, bo Sulika jest prawdziwym pożeraczem bezy. Yy, natomiast no, wybrałem Was jako gości, bo też właśnie chodzi o to, że Wy może nie tyle, że pracujecie, ale Wam sprawia to ogromną radość, przyjemność. Wy na weselach wy tak się wtapiacie w tym, że żeby nie aparat, to ciężko byłoby Was odróżnić od tych gości.
Dokładnie.
Przy tym stole z wódką. <laughs>
Tak.
Wiesz co, no chyba żeby robić dobre zdjęcia, no to oprócz jakby jak, no, warsztatu. Bo warsztatu, mi się wydaje, że warsztatu da się nauczyć, ale jakiejś takiej... E,
Interakcji z
Bycia, bycia,
a,
gośćmi.
interakcji. Trzeba uczestniczyć w tym.
trzeba to lubić. Gdzieś, żeby zrobić fajne zdjęcie, trzeba to lubić, bo można pójść to faktycznie odklepać na zasadzie zrobić, żeby zrobić, e, a można wydobyć coś z tego, coś, coś fajniejszego.
Zrobić, aby zrobić, nie?
To tak jak, to tak jak z tym ciastem. Możesz coś upiec i, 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 i upiec.
I upiec.
I tu mamy... Mm, I może wyjść zakalec, tak.
I może wyjść zakalec. A ja lubię.
No ja, to wszystko jasne, no.
A ty lubisz? <laughs> To zapraszam do mnie. <laughs>
Już się bawię.
E, Jest inaczej, ludzie inaczej reagują. Na początku zawsze jest tak, że gdzieś tam cię śledzą, patrzą, gdzie ten fotograf chodzi, a jak widzą, że ten fotograf tak samo dobrze się bawi jak oni.
Tam fotograf z młodą tańczy.
Tak. <laughs> Pozwalają sobie na większą interakcję, na większą bliskość. Te zdjęcia są zupełnie inne.
Dokładnie. Często też w trakcie wesela pary podchodzą do mnie, ale kurde, fajnie się bawisz. Chcę, chcę, chcę żebyś był moim fotografem. I czek, jeszcze zdjęć nie widziałeś. No.
Dobrze, że nie mówię, chcę, żeby zrobić zagrał na naszym weselu, bo tak się dobrze bawisz, jak ty musisz grać.
O, tam zdjęcia!
Dokładnie. Ale, ale z dwa razy śpiewałem na weselu, także pewnie, czemu nie.
No jak, jak się umie, to trzeba umieć, to trzeba śpiewać.
Jak, jak się nie umie, to też trzeba, no.
Pewnie, że tak.
To też trzeba.
Zresztą można sobie pomóc. Zaraz będziemy śpiewać. Nie będziemy rzucać. E, słuchajcie, chciałem was zapytać o taką rzecz. E, jak to wygląda od początku? Przybliżmy sytuację narzeczonym. Jest para, która się świeżo zaręczyła. Zobaczyli wasze zdjęcia i bardzo się spodobało. Dzwonią do was, wy mówicie, termin jest wolny. Jak to dalej wygląda?
Podajemy cenę i się nie odzywają.
Współpraca.
<laughs>
A, do ceny przejdziemy zaraz. Ale nie, załóżmy cena, cena pasuje, prawda, termin pasuje i no, rozumiem, spotykamy się, tak, podpisujemy
Pozdrawiamy wszystkie pary.
Tak, tak.
umowę. No i później y, dochodzi dzień wesela i załóżmy, nie wiem, spotykacie się z młodymi parami wcześniej, ustalacie szczegóły?
Dokładnie. Czy ja załatwiam wszystko przez, przez Messengera, przez internet, tak?
Przez internet wszystko załatwiasz. Mhm.
Ja, jeśli jest taka możliwość, staram się jednak mimo wszystko spotkać. Gdzieś też mi zależy na tej swobodzie pracy i, i komfort jakby drugiej strony.
Mhm.
Zdarzyło mi się fakt, że, że tylko kilka razy, ale zdarzyło mi się na spotkaniu powiedzieć, że jednak ja chyba nie jestem tym fotografem, którego, którego para szuka.
Którego para szuka. Mhm.
Mm.
I co wtedy, dwa tygodnie do wesela?
A nie, to mówisz przy, przy podpisaniu umowy.
Nie, nie, ja mówię przy podpisaniu umowy, przed
Mhm.
Rozumiem.
Nie,
podpisaniem umowy zawsze.
Mhm.
przy podpisaniu umowy zawsze się spotykamy, tak?
Nie,
Nie,
Tak.
oczywiście, no, musi być.
to, to przez internet nie załatwiamy takich rzeczy.
Mhm. Oczywiście.
To tak jak Sulika mówi, to trzeba ludzi poznać, tak?
Yy...
Właśnie, żeby wiedzieć, czy pasujemy do siebie, bo czasami ktoś ma jakieś wyobrażenia o tobie i potem to nie pasuje, no.
O zdjęciach totalnie zupełnie różne od tego, co, co my robimy.
Fotograf fotografowi nierówny. Umówmy się, każdy ma inną wizję, każdy ma inny sposób pracy, prawda? Więc to też, każdy jest też inną osobą. No.
Sposób bycia nawet czasami też, też nie każdemu musi odpowiadać i my też jesteśmy tego świadomi.
Właśnie. Mhm.
Nic tu jakby, nic, nic na siłę. Bo jeżeli przychodzi mi osoba, która z góry wie, jak coś ma wyglądać, a ja wiem, że nie jestem w stanie jej tego obiecać, bo tak jak mówiłam, warunki są różne pracy.
Mhm.
Tak, bo tam są rozczarowania, tak?
Żeby potem nie było po prostu tego elementu rozczarowania, ja wolę odpuścić, powiedzieć, słuchaj, lepiej pójść do tej, do tej osoby, niż że, że po prostu, żeby ja będę się stresować, bo mam coś do wykonania, wiem, że nie, tego po prostu nie zrobię.
Mhm.
Ona się nie będzie zadowolona, bo to, przepraszam, ale dziewczyny zazwyczaj oceniają zdjęcia. Zazwyczaj, ale nie zawsze, czasami chłopaki, proszę, proszę.
Zgodzę się.
Tak, cały czas.
Eee, <laughs> więc lepiej od razu odpuścić Pozwolić komuś zrobić to lepiej.
Mhm. Pytałem się kamerzystów o taką kwestię, też jestem ciekaw waszej, waszej wiedzy na ten temat, waszej opinii, jak wygląda oferta fotografii, w sensie co może zawierać ogólnie, w sensie mam tu na myśli tak, sesja narzeczeńska, prawda?
Znaczy u mnie jest jedna oferta, tak, nie jest rozbita na jakieś pakiety i to wygląda, yy, że są w cenie przygotowania. Yy, tak, znaczy ubieranie, wiadomo, panna młoda, pan młody, przygotowania, właśnie to jest moment na te portrety wszystkie i tak dalej, bardzo lubię to też.
Przed ślubem. Mhm. Mhm.
Potem jest, wiadomo, ślub i jest zabawa weselna do godziny pierwszej, jeżeli chodzi o mnie, tak. Wiadomo, jeżeli tam się przedłuży piętnaście minut, to nie wychodzę z wesela, nie uciekam.
No jasne.
I, do, i jest plener późniejszego dnia, tak.
Mhm.
Czasami robi, robimy plener w dniu ślubu, ale staram się nie wyciągać par, bo, bo wiem, że czasami czasu jest mało. Tak, wiadomo, jeżeli jest czas, to coś tam jeszcze sobie wyjdziemy z sali, zrobimy, ale jeżeli mam plener po prostu w innym dniu, to zostawiam po prostu to na inny dzień.
Mhm. Czyli jakby sesja narzeczeńska, o którą pewnie często Państwo młodzi przyszli, pytają, jest opcją dodatkową.
Tak, to jest dodatkowa opcja.
Mhm. U Ciebie pewnie to, to podobnie wygląda, w sensie, że jest przygotowania, ślub, wesele i yy,
Dokładnie.
U każdego raczej podobno, podobnie.
plener. Jasne. Istnieją jakieś opcje, nie wiem, dodatkowe, tak jak sesja narzeczeńska? Coś jeszcze fotografowie oferują od siebie?
U mnie tylko sesja narzeczeńska, nic więcej.
Śpiewanie.
O, ja śpiewam, tak.
Ale to za darmo.
A jak za darmo?
A, dwa drinki. Trzy szoty, Patryk Bruliński na scenie. Dobra, dobrze.
Tak, wreszcie. Oszalałem!
Proszę bardzo, próbka umiejętności, drodzy Państwo. I już.
Ja tylko tańczę, śpiewać nie będę. Słuchajcie, ze śpiewem do niego, ja zatańczyć mogę.
Ale za to jak Sulika tańczy, jak no proszę, no, słuchajcie, nowy,
Dobry duet będzie, nie?
Dwóch fotografów.
nowy kooperację nam się tutaj robi.
Tak, ja będę śpiewał Zenka, a Sulika będzie tańczyć.
Jakie są obecnie trendy na weselach, tak? Jak to obecnie wygląda, jakbyście mieli no już podsumować kończący się ten sezon dwa tysiące dziewiętnasty? Mam tu na myśli na przykład między innymi takim trendem, jaki są zimne ognie, gdzie teraz wszyscy wychodzą, robią te piękne zdjęcia w zimnych ogniach, prawda? Jak to się zmieniło na przestrzeni na przykład pięciu lat, bo myślę, że jesteście od więcej już <laughs> na rynku, więc macie tutaj porównanie na takiej zasadzie.
Mhm.
Jeżeli chodzi o trendy, moim zdaniem zmieniło się właśnie to, że coraz więcej D J gra na weselach, to po pierwsze.
Tak.
Po drugie, tort już nie jest przeważnie o
O
O
pierwszej, czyli po oczepinach,
dwunastej, tylko po
oczepinach.
tylko jest jako deser, co jest
oczepinach. Mhm.
Mhm.
fajną opcją. No i jeżeli chodzi o zdjęcia, to, to zimne ognie to królują cały czas, każda prawie dziewięćdziesiąt procent par chce to mieć.
Mhm.
No i...
Race weszły.
O, no raz też.
Zamiast tego pod kościołem, bo teraz nie można strzelać niczym pod kościołem,
Tak, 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 tak.
Race te takie, kof...
więc te dymne.
A, race dymne, a faktycznie, no, na plenerach bardzo
Tak.
Tak, tylko też y, trzeba uważać, bo niektórzy ludzie tak to używają tego, raz mało sobie głowy nie spaliłem przez jednego delikwenta, ale no tak, no coraz bardziej jakieś takie efekty, efek, efekty tak wchodzą w grę, tak.
często one są używane.
Wiadomo, teraz ciężki dym prawie na każdym
Mhm, mhm.
O, ciężki dym na pierwszym tańcu.
weselu, bo w tamtym jeszcze roku było tak gdzieś czterdzieści procent wesel, teraz po prostu dziewięćdziesiąt procent wesel jest ciężki dym na pierwszym tańcu, tak.
No i na pewno pary zaczęły zwracać uwagę na oprawę, na oświetlenie.
Tak, tak, na oświetlenie, dokładnie.
Mhm. Poruszyliście bardzo, Patryk, poruszyłeś bardzo ciekawy dla mnie temat i chciałbym go teraz poruszyć.
Proszę.
Co się chodzi, o co chodzi, co się dzieje
Chodzi z tym dymem.
Mogę powiedzieć, mogę powiedzieć, mogę powiedzieć.
z tym dymem? Bardzo proszę, Patryk.
Ej, ja po, i po, i
Niech każdy D J wie.
I powiem.
powiem, bo to mnie boli.
Proszę, apel, apel do polskich D J-ów i zespołów.
Tam, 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 tam.
Nie, słuchajcie, to jest tak, jeżeli mamy, wyobraźmy sobie taką sytuację, jedziesz samochodem we mgle, tak?
Patryk Bruliński. Mhm.
Włączysz długie światła, tak?
Jest jeszcze gorzej.
No właśnie, jeżeli ja kreuję sobie światło na lampami, tak, mam rozstawione lampę, sobie fajnie świecę, świecę światło cienie, chcę porobić, ładnie poświecić, jest mgła, no to wiadomo jak to wygląda, nie? Wyobraź sobie, długie światła, mgła, nie? Jest po prostu mleko, nic nie widać, tak?
No jeszcze bardziej jest zamglony obraz. Mhm.
Yy, oczywiście jeżeli D J puszcza, czy tam zespół dym, yy, wiadomo, taki, żeby podkreślić swoje światła, to to jest fajnie, bo wiadomo, jakieś tam zarysy yy, tych świateł, fajnie to wygląda, tak? Ale czasami, często jest tak, że podchodzą i proszę zmniejszyć trochę ten dym, bo światła będzie fajnie widać, ale nie będzie mgły na parkiecie, tak? Bo i czy to dla filmowca, czy dla fotografa, myślę, że to tak samo przeszkadza, bo tutaj
Mhm.
I co się wtedy dzieje?
z kolegą... Tak, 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 tak. Chodzi o to, że dym nie sprawi, że nie wiem, ludzie będą się lepiej bawić,
Ja kiedyś byłem.
Lepiej bawić.
tak? No to nic nie pomoże, tak?
No, można światła podkreślić, ale nie w takim...
A może to, no, psuje to zdjęcia, tak? Wiadomo, jakaś dodatkowa praca przy obróbce i tak dalej, no nie pomaga to, tak?
Panowie D J-e, drogie zespoły, prosimy współpracować z fotografami.
Jakby nie, no nie mam nic przeciwko dymowi, tak? Tylko chodzi o ten umiar, nie?
Wiecie jak jest? Bez dymu nie ma ognia, a ogień musi być.
Ma ognia. No tak.
No tak.
<laughs> Ale nie, ja oczywiście też jestem tego zdania, że z tym dymem nie wolno przesadzać.
Nie, ale często jest, znaczy zawsze przeważnie jest tak, że mówię, słuchaj, teraz y, na przykład pierwszy taniec możesz y, jakiś ciężki dym jeszcze swojego lekkiego nie dopuszczać.
Prawda? Są takie momenty newralgiczne, tort, podziękowania. Ja na przykład sam, jak są podziękowania, staję gdzieś z boczku, żeby popatrzeć to, co się dzieje z przodu. Jak ja widzę, że stoją rodzice, a im ten dym po prostu z przodu, to od razu tam mówię do swojego, weź zdejmij, bo to inaczej.
Nie, ale coraz częściej jest tak, że współpraca fajnie wygląda, że mu, można powiedzieć, że słuchaj, może tu trochę mniej, może do tego i to dogadujemy się, tak? W ostateczności pokazuję zdjęcie, słuchaj, patrz jak to wygląda w tym, w, w tym momencie, patrz jak w tym. Mówię, no rzeczywiście jest lepiej, nie? I można przykręcić ten dym. Oczywiście jeszcze jak są, można fajne zdjęcia robić przy świetle zastanem, jak jest dużo dymu, tak?
Kiedyś miałem...
Ale wiadomo, nie, nie, nie chcemy mieć zdjęć, gdzie wiesz, gdzie dziewięćdziesiąt procent osób ma ciemną twarz, zielone buzie,
Mhm. sto procent to para nie będzie tego chciała, tak ciemną twarz.
Oczywiście.
czerwone buzie, kolorowe, tak? Po to my jesteśmy, robimy zdjęcia, żeby była fajna pamiątka z tego, tak?
Mhm. Mhm. Kiedyś miałem takie wesele, gdzie był ciężki dym przez firmę zewnętrzną.
I był lekki, no.
No i był nie, <laughs> na początku ciężki.
Na początku był ciężki, ale później się zrobił lekki i tak z odległości nawet dwudziestu metrów to nie widziałem drugiego końca.
Tak, to ja miałem tak raz tak samo, że był pierwszy taniec, miał być ciężki dym, a ja pary nie widziałem, nie?
Okej.
Gdzieś tam tańczyli.
Um, to jeszcze tylko tak zapytam, bo y, Pytanie od totalnego laika, prawda? Czym będzie się różnić fotograf, ten, który będzie robić zdjęcia za tysiąc do tysiąc pięćset złotych, od tego, co będzie brać pięć tysięcy złotych? Jaka jest różnica jakości?
Na pewno.
Na czym będą polegały te różnice?
Myślę, że chodzi o doświadczenie, tak?
Mhm.
O te oko twoje, tak? Wiadomo, ktoś, kto zaczyna, bierze tysiąc pięćset złotych, też może być świetnym fotografem. Nie powiedziane, że nie, tak?
Nie, wcale to nie jest powiedziane.
Ale chodzi o to na przykład, nie wiem jak ja zaczynałem, nie wiem, sześćdziesiąt procent kadrów bym teraz nie robił, które robiłem wtedy, a zrobiłbym je inaczej, albo jeszcze coś innego bym dodał, tak? Chodzi o to doświadczenie, bo nie jest powiedziane, że ja robiłem złe, złe zdjęcia, tak? Bo każdy był zadowolony, ale teraz to jest, to jest lepsza jakość, tak?
Mhm.
Tak jakby dwie półki wyżej. No i to, to się nabiera z doświadczeniem, wiadomo.
Mhm. Mhm. Czyli różnica w cenie będzie wynikała z doświadczenia według Ciebie?
Z doświadczenia, ale też z jakości, tak, materiału.
Mhm. Mhm.
Bo wiadomo, dokładnie, no.
No, doświadczenie przekłada się na jakość. Jest, znaczy wydaje mi się, że na, na, każdy fotograf, który jakby pracuje w tej branży, robi to na maks swoich możliwości na daną chwilę, tak? Wiadomo, że warsztat zdobywa się z czasem. E, co do ceny, y, ja jakby zawsze jak rozmawiam z klientami, mówię, żeby nie patrzeć na cenę, ale na to, co się im podoba, bo to na tym polega.
Dokładnie. Znaczy, powiedzmy sobie szczerze, część fotografów ma stawki takie, ile kosztuje tort weselny, tak?
Mhm.
To para musi sama sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy bardziej jej zależy na zdjęciach, czy bardziej jej zależy na tym, żeby mieć, nie wiem, wypasiony tort.
Na torcie.
Ale co z tego, jak będą mieli wypasiony to tort, jak będą na przykład mieli zrąbane zdjęcia, tak? I ta pamiątka, którą będziesz za trzy lata wyjmować, nie będziesz pamiętać, jaki miałeś tort, jaka była wódka, jak byli ubrani goście, nawet jaka muzyka była na weselu, nie będziesz pamiętać, tak?
Mhm. Jasne. Do zdjęć się bardzo często wraca.
Wracasz do zdjęć czy do filmu i to sobie przypomina, dlatego to pamiątka jest jedna z, to moim zdaniem zdjęcia i film to jest jedna z ważniejszych rzeczy, bo to zostaje z tobą na zawsze, tak?
Mhm.
A to jak było, to mówię, no ciotka na pewno zapomni, jaka ta kaczka dobra czy niedobra już po tygodniu była, tak? Dwa dni będzie opowiadać, a za trzeci dzień powie, ja już nie pamiętam, tak? A na zdjęciach, na filmie to zostanie, dlatego moim zdaniem na takich rzeczach war- oszczędzać, nie oszczędzać, warto wybrać to, co ci się podoba, tak?
Ale obraz.
Podoba i to, co jest fajne.
Bo to zostanie z nami zawsze, no i taka jest prawda.
No to prawda.
Niestety goni nasz czas, ale mam jeszcze ostatnie pytanie.
A ja się rozkręcam dopiero.
Dobrze, żeby być o, o kaczce.
E, e, od początku.
E, tutaj realizatorka nas goni. Halo, co tam się dzieje? Głodny.
Halo wóz, halo wóz.
Nie, zobaczył, że jedzenie przyjechało, zgłodniał. <laughs> Dobra.
Przerwa techniczna na drina?
E, chciałbym jeszcze zapytać o sprzęt. E, Sulika, czy w sprzęt fotografowie często inwestują? To się często zmienia? To jakoś tak e, pędzi, że to trzeba, nie wiem, co sezon, co dwa?
No, w ostatnich latach to mamy w czym wybierać.
Moim zdaniem cały czas to pędzi, tak?
Tak.
Mhm.
To teraz to na...
Wydaje się, że coś masz, a zaraz...
Tak, wydaje się, że coś masz, a to się okazuje, że tak hmm, można mieć jeszcze to i to.
Uuu, można mieć to jeszcze, nie?
Słuchajcie, to jest właśnie też kolejna y, ważna rzecz, o której mówił Patryk, która też jakby przekłada się na cenę. E, sprzęt, na którym pracujemy. To nie są tanie rzeczy.
Ale dla ludzi, którzy do Was się zgłaszają, nie znają się na tym zupełnie, więc jak ich przekonać do tego, że słuchajcie, ten sprzęt jest naprawdę wysokiej jakości?
Znaczy, to jak ludzie, przynajmniej jak, no, do takich fotografów doświadczonych przychodzą, nie pytają o sprzęt, tak?
Nie pytają.
Mhm.
Nie.
Raczej po pracach, prawda?
Widzisz, że zrobiłeś tych wesel tyle i tyle, no to wiadomo, musisz mieć sprzęt, tak?
Mhm.
Jak zaczynałem, to wiadomo było, a ile aparatów, a czy masz coś na zapas i tak dalej, a wiadomo, jak człowiek chce być profesjonalny, musi mieć sprzęt, tak?
Mhm.
I na zapas, i, i odpowiedni, tak, z, z kopią bezpieczeństwa i tak dalej. Także no, a na sprzęta, tak jak mówisz, co roku co nowego wychodzi, coś nowego.
Mhm.
Tak samo
Rozumiem, że szkolenia też jakieś macie, w sensie jakieś tam ogólnopolskie, prawda? Jeździcie, szkolicie się z jakichś tam różnych rzeczy.
O, warsztaty to tak nasza ulubiona
Warsztaty.
cały czas.
część, cały czas. A, a propos, a propos cen fotografów, jeżeli tak.
Non stop, no.
myślicie, że zdjęć, wasze zdjęcia są drogie, to przejdźcie się na warsztaty fotograficzne. <laughs>
No, dokładnie.
Tak? Szkoleń, szkoleniowcy? Tak.
Czy moim zdaniem najlepsze szkolenie to jest kontakt z innymi fotografami, tak?
Tak.
Wymiana doświadczeń, bo pojedziemy sobie gdzieś na jakieś szkolenie, ktoś ci powie to, jak on robi, ja nie bardzo będzie go osoba,
Mhm. To jasne.
Chyba
interesowała twoja osoba, ważne, żeby wziął pieniądze, tak? Skończy szkolenie, pójdzie sobie, a jak masz kontakt z fotografami, tak między sobą, możesz porozmawiać, zapytać, słuchaj, spójrz na to, jak, co ty o tym myślisz, nie?
Mhm.
Jak, jak ci się to podoba? I ktoś, bo swoim okiem ciężko spojrzeć obiektywnie na zdjęcie, tak?
obiektywnie. Znaczy inaczej.
A ktoś inny ci powie, tak? Prawda. No warto mieć.
Ktoś inny spojrzy inaczej, powie ci coś, czegoś, co ty na przykład, czegoś, czego ty nie...
Dokładnie, no.
Punkt widzenia się poszerza.
Tak, poszerza. W warsztatach fotograficznych najfajniejsza prócz ceny jest interakcja z innymi fotografami, słuchajcie, bo to faktycznie do tego się sprowadza, że my jeżdżąc na warsztaty jakby nie chodzi nawet o tą wiedzę osoby prowadzącej, ale to, co dzieje się dookoła między innymi ludźmi.
No tak, no.
My tam chyba więcej czerpiemy z tego niż z wiedzy e, osoby prowadzącej.
Dokładnie. Dlatego warto mieć sobie swoich, jakąś grupkę u siebie na miejscu i sobie tutaj się warsztatować, że tak powiem.
Dobry warsztat, na pewno cię
<laughs> Dobry warsztat nie jest zły.
Zdrówko.
<laughs>
E, jednym zdaniem, jakbyście mieli przyszłym młodym parom doradzić, jak wybrać dla siebie dobrego fotografa? Na co zwrócić uwagę, na co patrzeć? Jednym zdaniem.
Tak.
Na zdjęcia.
Na zdjęcia, tak.
Na zdjęcia. Zdjęcia muszą wam się podobać.
Patrzmy na zdjęcia.
Nieważne, czy fotograf kosztuje.
Jeżeli wam się podobają zdjęcia danego fotografa, nie żałujcie kasy.
No to wiadomo, to jest, to jest dla nich pamiątka, to nie ma się podobać rodzicom, nie ma się podobać ciotce, czy tam komuś tam innemu, czy koleżance, tylko musi się podobać młodym.
Wam. Wam młodym. Moi drodzy, wystąpili przed wami, jeszcze nie skończyli, bo za chwilę e, będziemy klasycznie rzucać do tarczy rzutkami. Także myślę, że celnie łapiecie chwilę, zatrzymujecie je na fotkach. Zobaczymy, jak celnie będziecie trafiać do tarczy. Drodzy Państwo, jak w poprzednich odcinkach widzieliście, rzucamy rzutkami oczywiście do tarczy, gdzie sklasyfikujemy naszych dzisiejszych rzucających. Sulika jako pierwsza. Zapraszam serdecznie, proszę bardzo.
Dla mnie to będzie sukces, jak trafię w tarczę.
Bardzo Cię proszę.
A, to...
Jest! Cztery punkty, pięknie. <laughs> Proszę, dziewięć, dziewiąteczka, trzynaście i uwaga, ostatni rzut.
Wow, dobre, ej, ej, trójka, dobre, ej.
Wy trzy punkty. Słuchaj, e, droga Suliko, szesnaście punktów na twoim koncie. Zdarzało się rzucić kiedyś więcej?
Uuu.
Albo w ogóle trafić?
Na trzeźwo?
Uuu.
Nie.
Znaczy, to wszystko te drinki.
<laughs>
Przemek. Patryk, zapraszam cię serdecznie.
Teraz rzucać? A jak trafię w tą, tą, tą rzutkę?
Tak, proszę bardzo, proszę. Nie trafisz.
Aż kurwa, nie trafię.
Nie masz takiego oka, nie masz, nie, nie, nie wierzę. Proszę bardzo.
Już ma dziesięć.
dziesięć razy dwa, czyli dwadzieścia.
Bo mi się...
No to po imprezie.
Popsuł. Kolejny popsuł.
Hmm.
Powiedz, co rzucić, to rzucę.
Yy, dwadzieścia.
dwadzieścia, ale dwadzieścia, ale co? dwadzieścia razy dwa czy dwadzieścia?
Traf dwadzieścia. Trafił w jedynkę, to dobrze. Jest dwadzieścia jeden i mamy dwudziesteczkę, czyli razem czterdzieści jeden punktów.
I dwadzieścia, i proszę, jest.
Gratulacje, piąteczka Patryk, piąteczka Sulika. Moimi gośćmi dzisiaj byli Sulika Puszko, Patryk Bruliński, mistrzowie fotografii.
Piąteczka Sulika.
Zapraszam i zachęcam Was serdecznie do odwiedzania ich profili na, w mediach społecznościowych.
Witamy, my żegnamy. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Trzymajcie się mocno i do kolejnego odcinka Weselnych Wrzutek Kuby Pilata.
Machamy jak w familiadzie.
Cześć!
Tu, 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 tu.
Jak to leciało? <laughs>
Co ja mam wiedzieć?
To ja już nie.
A pierdziele.